Wygrywacie w pierwszym meczu nowego sezonu Młodzieżowej Hokej Ligi. Ty zachowałeś w tym meczu czyste konto, więc dla ciebie to chyba taki podwójny powód do zadowolenia po tym spotkaniu.
Pewnie, no jest zadowolenie, e, fajna atmosferka do drużyny. E, no dzięki chłopakom, dzięki drużynie zdobyłem te czyste konto, pomogli mi, ja też dodałem swoją cegiełkę, no i wygraliśmy, to, to najważniejsze.
Myślisz, że miałeś w tym meczu dużo pracy, czy tak naprawdę właśnie tak jak mówisz, to głównie twoi koledzy gdzieś tam z obrony ci pomagali, żeby tych okazji nie było za wiele?
Znaczy, no wiadomo, jak w każdym meczu jakieś sytuacje były, e, no koledzy też mi dużo pomagali, dużo blokowali. E, no show może jako, jako tako dużo nie było, ale, ale cały czas byłem skupiony, no i pomogłem drużynie.
Podejrzewam, że jeśli zapytam cię o to, jakie są oczekiwania twoje, twoich kolegów, ogólnie całej drużyny, całego środowiska janowskiego, no to po urzędującym mistrzu Młodzieżowej Hokej Ligi można spodziewać się, że ten cel, te oczekiwania będą tylko jedne i to będzie właśnie walka o pozostanie na, na tym pierwszym miejscu.
No wiadomo, no cel to jest zawsze e, Mistrzostwo Polski. No zobaczymy, jak to będzie. Będziemy walczyć, no i będziemy dążyć do tego, żeby powtórzyć tego mistrza.
A czy myślisz, że MOSM Tychy to jest taka drużyna, wiadomo, może dla niektórych trochę niewygodna, ale z drugiej strony to jest taka drużyna, z którą po prostu nie można tracić punktów?
E, znaczy, no drużyna jest dobra. E, każda drużyna na swój sposób jest dobra, nie można do nich podejść lekceważąco. E, trzeba wyjść, walczyć, no i wygrać.
Jak w każdej drużynie, w Naprzodzie też doszło do kilku zmian w kadrze. Ty sam jesteś jedną z tych zmian, bo można powiedzieć, że w pełni wracasz do, do tej drużyny. Więc czy tobie jest jakoś też łatwiej wejść do tej drużyny, jeśli widzisz, że, że te zmiany są takie dość znaczące?
E, znaczy, no zmiany są, e, chłopaki dobrze mnie zaakceptowali w drużynie. E, dobra atmosfera jest, więc wszystko, wszystko jest dobrze.
Patrząc tylko na twoją pozycję, no to chyba można tak pół żartem powiedzieć, że w S M S-ie Katowice rywalizowałeś o to miejsce w bramce z Igorem Tyczyńskim. Poszedłeś do Naprzodu i się też nie możesz go gdzieś tam pozbyć.
No, to, to jest dobry mój kolega, więc, ale akurat rywalizacja to jest bardzo fajna sprawa, ponieważ z treningu na trening trzeba się coraz bardziej starać i, no i wiadomo, trzeba walczyć o te miejsce w składzie.
Czy wasze przygotowania do tego meczu jakoś się różniły W tych ostatnich dniach i w ostatnich tygodniach, bo jednak e, mieliście pierwotnie zagrać z inną drużyną, potem się kilka drużyn z Młodzieżowej Hokej Ligi wycofało i, i wylądowaliście tutaj w Tychach, więc czy te przygotowania jakoś się zmieniły?
Nie, trenujemy cały czas swoją taktykę. Eee, ca-, cały czas trenujemy to, co mieliśmy trenować. Gramy swoje po prostu i trenujemy swoje.